Mówi się, że Underrot to jest właśnie to słynne muzyczne podziemie i to stąd wywodzi się prawdziwa, prawilna muzyka. Ja za to mówię, że Underrot to cipa i chuj i trzeba go rozjebać. Ważne moby, Magot, napierdala jadem przed siebie, unikacie. Lasher, kastuje Disinkmite, przerywacie albo stun na 30 sekund. Jak wejdzie, to stuna trzeba odleczyć. Bloodswarmer, prio target, wybiera sobie kogoś z was i zapierdala za nim, napierdalając mu z melee jak czołg, CC to i nuke. Pojebany wąż, interrupt i tyle. Bloodworm, interruptujecie chujowi kasty, oprócz totemów, one wybuchają, ale wystarczy się odsunąć po prostu kawałek. Faceless Corruptor napierdala przed siebie z Maddening Gaze'a, odsuwamy się. Przyzywa też sobie czasem milion macek, też się odsuwamy. Przydatne skipy. Na starcie macie dwie ścieżki, na jednej z nich w połowie będą kurwy, co wykrywają niewidzialnych, więc wybieracie sobie tą, gdzie ich nie ma. Zabijacie patrol i skupijecie aż do bossa. Tutaj możecie sobie przejść bokiem, omijając chuja. Po zabiciu węża jest też opcja, żeby skipnąć szkielety, przechodząc obok nich jak najbliżej lewej krawędzi. Ostatnia prosta w stronę bossa. Możecie skipować shroudem, aż dojdziecie do dwóch mobów, których zabicie jest wymagane. Bossy. Elder Lexa. Jak chcecie Bela na bossa, to palicie od razu na start. Ta kurwa ogólnie nic tutaj nie robi. Przerywacie Bloodbolty i łatwiutko. Czasem zrobi też taki hop i zacznie kastować dookoła siebie Sanguine Fist. Odsuwacie się. Creeping Root to zielone, co kastuje przed siebie i zgadliście, wystarczy się kurwa odsunąć. Przyzywa też swojego klona do rozjebania. Fokusujecie go na łeb, chyba że boss ma low HP. Crackbow. Dookoła niego czyścicie wszystkie moby jak coś. Kolejna sprawa, może wam zależeć tutaj na BL-u, więc jak nie macie, to zapierdalacie sobie dalej na razie czyścić moby w stronę trzeciego bossa i wrócicie tutaj, jak las się przekręci. Jest to taka sztuczka, że skille zjeba zostawiają czerwone na ziemi, które trzeba rozdeptać. Ma szarże. Grupa stoi ustawiona przy ścianie, żeby bejtować szarże i móc łatwiutko rozdeptać gówno. Czasem pluje w tankę, odsuwa się, zanim zacznie się cast. No i najgorsze, coś mu odpierdoli i biega sobie rozpierdalając wszędzie czerwone po mapie. Skupiacie się na rozpierdolaniu ich wszystkich. Jeśli jakiś czerwony przeżyje za długo, to wyjdzie z niego mob. Zancha. Walka polega na tym, że są grzyby. Wejście w nie zostawia ci dotę, która się stakuje za każdego grzyba. Co 100% energii boss wysadza wszystkie grzyby, nakładając wam dotę w zależności od tego, jak chujowo graliście. Możecie zwyczajnie rozpierdolić grzyby, nie wchodząc w nie. Dwóch z was będzie dostawało taki pierdolnik, który odkładacie przy grzybach i one znikają. Oprócz tego boss kastuje przed siebie shockwave, rozkurwiając grzyby, więc tank musi dobrze bossa w ich stronę prowadzić. Jeśli nie uda wam się rozjebać wszystkich przed castem, to możecie zebrać je na immunity jak bańka czy cloak. Ewentualnie od czasu do czasu w trakcie walki zbierając po jednej docie. A jeszcze czasem takie kule śmieszne zapierdalają po mapie, nakładając staki, jak przez was przejdzie. Unbound Abomination. Ogólnie to boss ma taki pierdolnik i trzeba go naładować 3 razy. Każde naładowanie spawni dwa moby, które gdy zdechną, to zbijają bossowi HP. Są różne taktyki. Tutaj stoimy ładnie w staku, bejtując cast bossa na wypizdów i na kaście przesuwamy się w grupie. Ogólnie cast bossa zostawia plamy szare. Dostajecie w trakcie walki staki, zbijacie je stojąc w żółtym okręgu, który będzie na kimś z was czasami. Czyści on też plamy, ale nie warto się tym skupiać. Zapierdalają też w waszym kierunku spory, boss musi być kajtowany, a jak się dużo sporów zbierze, to warto czasami przypierdolić w nie jakimś chain lightningiem. Rozjebiecie 3 razy ady i tak sam boss się rozpierdoli o podłogę. No, jeśli się podobało, to nie zapomnij o subie czy komentarzu. No i mordo, przypominam ci o Twitchu i Discordzie, których link razem z dokurwionym kodem zniżkowym ANIHILATOR na produkty Roccat znajdziesz w opisie.